Cześć! Oto druga część odcinka historii LEGO Ninjago o roku 2016. Jeżeli nie widzieliście części pierwszej, koniecznie ją obejrzyjcie. No i co? Bez zbędnego przedłużania, zaczynajmy. W poprzednim odcinku omówiliśmy sobie sezon szósty. I tak się składa, że jest to jedyny sezon Ninjago, jaki pojawił się w 2016. Czyli co? Czyli w 2016 nie było już żadnego kontentu fabularnego z Ninjago, to co my będziemy w ogóle robić w tym odcinku, jak wszystko już jest omówione? Otóż nie. Pojawił się bowiem 40-minutowy odcinek specjalny Święto Umarłych. Ale zanim to, trylogia komiksowa Mroczna Wyspa. Praktycznie od samego początku istnienia Ninjago wraz z serialem pojawiły się komiksy z przygodami wojowników ninja, aczkolwiek wszystkie z nich były do tej pory niekanoniczne względem serialu. Natomiast trylogia Mroczna Wyspa jest kanoniczna. Jest to chyba jedyna kanoniczna historia przedstawiona w formie innego medium niż serial, która naprawdę wnosi coś do tego uniwersum i choćby z tej przyczyny warto poświęcić jej trochę uwagi. Zapraszam na streszczenie fabuły trylogii komiksowej Mroczna Wyspa. Misako wraz z Roninem wraca z Mrocznej Wyspy, na której dokonała niezwykłego odkrycia. W pewnym momencie ich statek zostaje zaatakowany. Kilka dni później mistrz Wu znajduje rozbity statek, którym płynęła Misako. Znajduje na nim wiadomość, w której Misako ostrzega go, aby trzymał się z daleka od Mrocznej Wyspy. On jednak ignoruje ostrzeżenie i wraz ze swoimi ninja wyrusza na pomoc Misako. Zabiera ze sobą tajemniczą skrzynię z nieznaną nikomu poza nim samym zawartością. W pewnym momencie na morzu rozpoczyna się burza. Perła przeznaczenia rozbija się, a bohaterowie zostają rozrzuceni po różnych częściach Mrocznej Wyspy. Jay i Nya trafiają na plażę, na której spotykają kilku piratów z załogi Nadakana. Wojownicy rozprawiają się z przeciwnikami. Następnie spotykają Ronina, który wyjawia im, że statek, którym płynął razem z Misako, został zaatakowany przez piratów. Mówi im też, że piraci atakują każdy zbliżający się statek, łupią go i porywają załogę. Następnie trójka bohaterów wyrusza razem na poszukiwanie Misako. Tymczasem mistrz Wu i Lloyd rozbijają się wraz z perłą przeznaczenia w środku dżungli. Postanawiają naprawić statek. Po jakimś czasie na Lloyda zaczyna oddziaływać obecna na wyspie mroczna materia, która sprawia, że zielony ninja staje się wściekły i opuszcza swojego mistrza, po czym wyrusza sam odnaleźć matkę. Cole i Zane odnajdują kopalnię, w której piraci zmuszają porwanych ludzi do wydobywania mrocznej materii. Wśród nich jest Misako. Pojawia się Lloyd i pokonuje piratów. Dzięki pomocy przyjaciół zielonemu ninja udaje się wydostać spod wpływu mrocznej materii. Okazuje się, że mroczna materia zawładnęła również Misako, jednak wkrótce i ona wyzwala się z jej wpływu. Ninja spotykają Małpiego Klucza, pirackiego mechanika, który obiecuje, że zabierze ich do piratów, jeśli go nie skrzywdzą. Małpi Klucz doprowadza bohaterów do zbudowanych przez niego pojazdów. Wojownicy przejmują je i za ich pomocą pokonują atakujących ich piratów.
Tymczasem mistrz Wu samotnie przemierza wyspę na pokładzie Perły Przeznaczenia. Niestety mroczna materia zaczyna oddziaływać również na niego. Wu mierzy się z personifikacją swoich lęków i obaw, którą ostatecznie pokonuje. Następnie dociera do jaskini, w której, jak sam twierdzi, drzemie wielkie zło. Okazuje się, że jest nim dawny przeciwnik ninja, Klaus. Wyjaśnia on mistrzowi, że po ucieczce z przeklętej krainy udał się na Mroczną Wyspę, gdzie za pomocą magii ściągnął z różnych krain załogę Nadakana. Klaus zamierza dostarczyć dużą ilość mrocznej materii do Świątyni Światła, aby uczynić z niej Świątynię Mroku. Kiedy to się stanie, na całym świecie zapanuje ciemność, a Klaus zostanie jego władcą. Cole odnajduje Kaja, który został porwany przez grupę piratów. Ninja Ziemi pomaga przyjacielowi uciec. Klaus dociera do Świątyni Światła i za pomocą mrocznej materii przemienia ją w Świątynię Mroku. Wtedy dwie połowy krainy Ninjago zaczynają zbliżać się do siebie i pokrywać się ciemnością. Za pomocą magii Klaus przywołuje również Armię Cienia. Ninja stają do walki z piratami oraz Armią Cienia. Tymczasem mistrz Wu otwiera skrzynię, którą wziął ze sobą na pokład Perły Przeznaczenia. Okazuje się, że znajdował się w niej złoty mech. Wu siada za sterami mecha i rusza powstrzymać Klausa. Ostatecznie Wu wygrywa pojedynek i za pomocą złotego mecha oczyszcza świątynię z mroku. Otwiera się portal, który wciąga Klausa. Wu proponuje mu pomoc. On jednak odmawia i zostaje wciągnięty przez portal, który, jak się okazuje, sprowadza go do podziemi. Bohaterowie świętują zwycięstwo. Po raz kolejny w krainie Ninjago światło zatriumfowało nad mrokiem. I tak właśnie prezentuje się fabuła trylogii komiksowej Mroczna Wyspa. Teraz standardowo czas na moją opinię na jej temat. Podoba mi się, że głównym bohaterem nie jest tutaj żaden z ninja, tylko mistrz Wu. Całkiem fajnie udało się tutaj rozbudować jego postać. Oczywiście nie ma tutaj jakoś bardzo dużo rozwoju jego postaci, bo jest to krótka historia, którą bardzo szybko się czyta, ale uważam, że fajnie przedstawiono tutaj, że pomimo całej swojej mądrości Wu ma w sobie pewne wątpliwości. Fajnie, że głównym antagonistą został Klaus, wykorzystano potencjał tej postaci. No i ogólnie Mroczna Wyspa to taka bardzo przyjemna przygodówka, rysunki są proste, ale estetyczne i cieszę się, że dostaliśmy jakąś kanoniczną historię w formie innego medium niż serial. To jest właśnie coś, czego Ninjago nie wykorzystuje. Dlaczego nie dostaniemy więcej kanonicznych komiksów, książek, gier? Takie produkcje zawsze urozmaicają uniwersum i szkoda, że Ninjago tak rzadko z tego korzysta. I z tego właśnie powodu doceniam Mroczną Wyspę. No dobra, teraz czas przejść do wspomnianego już wcześniej odcinka specjalnego Święto Umarłych. Zaczniemy jak zwykle od streszczenia jego fabuły. W dzień Święta Umarłych ninja zostają zaproszeni do muzeum, aby obejrzeć wystawę poświęconą złoczyńcom, z którymi walczyli. Uwagę Cole'a przyciąga ostrze Yin oraz wiszący nad nim obraz mistrza Yanga. Pozostali ninja zachowują się, jakby nie widzieli i nie słyszeli Cole'a. Czarny ninja słyszy głos Yanga, który mówi mu, żeby przyszedł do niego i zamknął krąg.
Ninja wspominają i oddają hołd tym, którzy odeszli. Tymczasem Cole zabiera ostrze Yin i wyrusza do świątyni Yanga. Mistrz Ziemi chce się zemścić na Yangu za zmienienie go w ducha, jednak przez przypadek otwiera przejście do krainy umarłych. W ten sposób dusze dawnych przeciwników ninja uciekają z niej i wchodzą do ciał swoich manekinów znajdujących się w muzeum. W muzeum pojawia się również Pythor. Yang mówi złoczyńcom, że jeśli każdy z nich pokona któregoś z ninja, będzie mógł zająć jego miejsce w świecie żywych. Tymczasem Cole zostaje uwięziony przez uczniów Yanga. Mistrz opowiada mu swoją historię. Yang stworzył sztukę walki Airjitzu, jednak to mu nie wystarczało. Pewnego razu odnalazł ostrze Yin, które jak przypuszczał jest w stanie zapewnić nieśmiertelność. Yang próbował opanować tę moc, jednak coś poszło nie tak i zamienił siebie oraz wszystkich swoich uczniów w duchy. Tej nocy Yang zamierza wykorzystać ostrze Yin, aby otworzyć szczelinę powrotu, która pozwoli mu powrócić do świata żywych. Pozostali ninja zostają zaatakowani przez przywróconych do życia złoczyńców. Chen staje do walki z Kajem i Niją, Kryptor z Zane'em, Samukai z Jayem, Pythor z Lloydem, Kozu z Daretem, a Moro z mistrzem Wu. Okazuje się jednak, że mistrz wiatru nie ma złych zamiarów. Ostrzega jedynie dawnego mistrza przed planem Yanga. Cole'owi udaje się uwolnić. Mistrz Ziemi próbuje powstrzymać Yanga. Na miejscu pojawiają się pozostali ninja. Wtedy Cole zyskuje nową moc, która pozwala mu przebić się przez wszystko. Wykorzystuje ją do zniszczenia ostrza Yin. W rezultacie uczniowie Yanga zostają uwolnieni spod jego kontroli i uciekają przez szczelinę. Yang przyznaje, że chciał osiągnąć nieśmiertelność, bo bał się, że zostanie zapomniany. Cole jednak mówi mu, że zostanie przez wszystkich zapamiętany jako twórca Airjitzu i proponuje mu, aby razem przeszli przez szczelinę. On jednak mówi, że jest to niemożliwe, gdyż jeden duch musi pozostać w świątyni jako jej gospodarz. Yang popycha Cole'a w stronę szczeliny, tym samym odkupuje swoje winy i skazuje się na pozostanie w świątyni jako duch. Ninja wydaje się, że Cole nie przeżył. On jednak po chwili pojawia się, już nie jako duch, ale jako człowiek. Świątynia Yanga wróciła do swojej pierwotnej postaci. Cole mówi, że świetnie sprawdziłaby się jako miejsce do treningów. Następnie bohaterowie powracają do celebrowania święta umarłych. I tak właśnie prezentuje się fabuła odcinka specjalnego Święto Umarłych. Czas więc na moją opinię na jego temat, która niestety nie jest zbyt pozytywna. Głównym bohaterem jest Cole i wydaje mi się, że twórcy chyba po prostu nie mieli na niego pomysłu. Cole w tym odcinku ani nie musi pokonać żadnej swojej słabości, ani nauczyć się czegoś. Jego problemem tutaj jest to, że jako iż jest duchem, to zaczyna znikać i jego przyjaciele o nim zapominają. I to jest takie dosłowne, no po prostu znika i tyle. Ani nie przechodzi żadnej drogi, ani niczego się nie uczy i generalnie jest po prostu nudnym protagonistą. Co w takim razie z antagonistą? Mistrz Yang nie wypada niestety lepiej. Pod koniec odcinka jest moment, w którym wyjawia Cole'owi, że on po prostu bał się, że zostanie zapomniany. Chłopie, weźże się w garść, stworzyłeś sztukę walki, która pozwala ludziom latać, osiągnąłeś więcej niż większość ludzi, jak ci niby mają zapomnieć? Poza nim oczywiście powracają starzy złoczyńcy i fajnie było ich zobaczyć. Najlepiej z nich zdecydowanie wypada Moro, który dostaje tutaj takie swoje małe odkupienie. Fajne zakończenie wątku tej postaci. Aczkolwiek spośród tych wszystkich starych złoczyńców jeden mi tutaj nie pasuje. Mianowicie Pythor. Po tym, co zrobił w sezonie czwartym, uważam, że nie powinien już być taki w 100% zły.
Więc tak, Święto Umarłych ma swoje lepsze momenty, ale ogólnie nie jest to nic specjalnego. Nasuwają mi się przede wszystkim dwa słowa. Zmarnowany potencjał. Można było zrobić coś fajnego z Colem i z Yangiem, ale niestety twórcy chyba nie mieli pomysłu na rozwinięcie tych postaci. Czas na omówienie minifigurek. Jeżeli chodzi o stroje ninja ze Święta Umarłych, to nie jestem ich wielkim fanem. Są ok, ale stroje z prawie każdego sezonu mają w sobie coś, co wyróżnia je na tle innych. A te są po prostu takie generyczne. W finale odcinka Cole zdobywa nową umiejętność, która pozwala mu przebić się przez wszystko. Z tego powodu otrzymał on dwie minifigurki nawiązujące do tego odcinka. Jedną standardową, w takim samym stroju jak inni ninja, i drugą przedstawiającą go już po zdobyciu tej nowej umiejętności. I muszę przyznać, jest to chyba moja ulubiona minifigurka tej postaci. Świetnie wyglądają te półprzezroczyste ramiona. Z pozostałych dobrych postaci pojawiły się nowe minifigurki mistrza Wu i Ronina, ukazała się również minifigurka Nelsona, chłopca, którego w sezonie szóstym ninja odwiedzili w szpitalu. Początkowo miał się on pojawić w Święcie Umarłych, jednak później zrezygnowano z tego pomysłu. Mimo to jego minifig trafił do zestawu Pogromca Skał. W Święcie Umarłych powracają starzy wrogowie ninja. Dostaliśmy więc nowe wersje szkieletów, kamiennych wojowników, nindroidów oraz anakondowców, delikatnie tylko różniące się od tych starszych. To samo tyczyło się Kryptora i Kozu, nowe minifigurki, ale tylko lekko różniące się od swoich starszych wersji. Pyton również dostał nowego minifiga, aczkolwiek tutaj widać już większą różnicę względem starszych figurek tej postaci. Mianowicie nasz anakondowiec ma na sobie taki biały płaszcz i wygląda to naprawdę świetnie. No i nie można oczywiście zapomnieć o głównym złoczyńcy odcinka specjalnego, Mistrzu Yangu. Świetna minifigurka. Pojawił się także minifig jego ucznia. Warto też wspomnieć, że każdy z ważniejszych złoczyńców z tego odcinka został wyposażony w jedną z takich transparentno-zielonych broni, które były elementami kolekcjonerskimi zestawów z tej fali. Co ciekawe, pod szyldem Święta Umarłych wyszły trzy zestawy nawiązujące jeszcze do sezonu szóstego. Spośród nowych minifigurek, które się w nich pojawiły, warto wymienić Zane'a w stroju więźnia, kapitana Soto oraz Wielkiego Kamiennego Wojownika. To tyle w temacie minifigurek, możemy przejść do omówienia zestawów. Jeżeli chodzi o pojazdy ninja, największym z nich był niewykrywalny pojazd ninja. Jest to, można powiedzieć, remake zestawu z 2012. Ja osobiście nie jestem wielkim fanem ani oryginału, ani tej nowszej wersji, po prostu nie jest to zestaw dla mnie. Co innego mogę powiedzieć o pojazdach Zane'a i Cole'a. Te dwa zestawy bardzo mi się podobają, w szczególności terenówka Cole'a. To chyba w ogóle mój ulubiony set z całej tej fali. Pojawił się jeszcze mech Ronina, on również prezentuje się świetnie, wygląda, jakby został zbudowany z jakiegoś złomu i nadaje mu to pewnego unikalnego charakteru. Następnie mamy jeden z większych setów z tej fali, Akcja w jaskini Samuraja X, kolejny świetny, bardzo bawialny zestaw. Warto też wspomnieć o placu bitewnym Airjitzu. Jest to coś podobnego do tych wszystkich aren dla spinnerów z lat 2011-12, tylko że tutaj, jak sama nazwa wskazuje, zamiast spinnerów mamy dwie kapsuły Airjitzu, Deloida i Danili, czyli dwóch postaci, które nie dostały swoich kapsuł przy okazji sezonu 5. No i w tym zestawie pojawiły się ekskluzywne minifigurki tej dwójki bohaterów w strojach Airjitzu.
Jak już wcześniej wspomniałem, pod szyldem Święta Umarłych wyszły trzy zestawy nawiązujące jeszcze do sezonu szóstego. Były to Ucieczka z więzienia Kryptarium, Zielony Smok Energy oraz Bitwa o Latarnię. Wszystkie trzy uważam za bardzo dobre zestawy. Moim faworytem jest zdecydowanie ten ostatni. Ta latarnia prezentuje się po prostu przepięknie. W ramach serii LEGO Juniors, czyli serii przeznaczonej dla młodszych dzieci będącej takim jakby mostem pomiędzy LEGO Duplo a klasycznym LEGO, pojawiły się dwa zestawy nawiązujące do Ninjago, mianowicie Starcie z wężem oraz Zaginiona świątynia. Zestawy te były bardzo luźno powiązane z serialem, w obu setach przeciwnikami byli wężonowie, natomiast ninja wystąpili w strojach sezonu trzeciego. Co ciekawe, dwaj wężonowie, którzy pojawili się w tych zestawach, byli nowymi, ekskluzywnymi dla tych setów minifigurkami. Konstrukcje były oczywiście bardzo proste, no bo takie właśnie powinny być. Ale plusem jest to, że w serii Juniors nie występowały naklejki, dzięki czemu dostaliśmy kilka naprawdę świetnych elementów z nadrukami. Pamiętacie, jak w odcinku o roku 2015 wspomniałem o LEGO Dimensions? W roku 2016 w tej serii ukazały się jeszcze dwa zestawy związane z Ninjago, mianowicie Sensei Wu Fun Pack oraz Lloyd Fun Pack. W roku 2016 ukazało się jeszcze takie oto pudełeczko z ekskluzywną minifigurką Cole'a w kamiennej zbroi. Można je było dostać w sklepach Toys R Us. W 2016 pojawiło się 6 niekanonicznych minifilmów nawiązujących do sezonu szóstego. Przedstawiały one, jak poszczególni piraci dostali się do załogi Nadakana. Ukazał się także minifilm The Master, będący zapowiedzią nadchodzącego LEGO Ninjago Movie. Jak co roku, tak i w 2016 pojawiło się sporo książek związanych z Ninjago. Warto zwrócić uwagę na encyklopedię postaci zawierającą ekskluzywną minifigurkę Jaya w kamiennej zbroi. I w ten sposób w końcu wszyscy ninja otrzymali swoje minifigurki w kamiennych zbrojach, które pojawiły się w finale sezonu trzeciego. 2016 uważam za ostatni rok takiej złotej ery Ninjago. Jeśli oglądaliście tą serię od początku, to na pewno wiecie, że do tej pory każdy rok, może poza 2013, oceniałem bardzo pozytywnie. Teraz niestety się to zmieni, gdyż moim zdaniem to właśnie od 2017 Ninjago straciło swoją najlepszą formę. Ale 2016 był w mojej opinii bardzo udanym rokiem dla tej serii. Owszem, nie przepadam za Świętem Umarłych, ale poza nim dostaliśmy przecież świetny sezon szósty, całkiem niezłą trylogię komiksową Mroczna Wyspa oraz mnóstwo genialnych zestawów. To było na tyle w tym odcinku. Trzymajcie się. Cześć!